Witajcie kochani na moim kanale. Jeżeli jesteście ciekawi, co tym razem dla Was przygotowałam, co będę w dzisiejszym haulu lumpeksowym pokazywała, zostańcie ze mną do końca tego filmu. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Dzisiaj pokażę Wam dwie przeróbki. Właściwie te rzeczy troszeczkę tylko zmieniły swój wygląd, właściwie jeśli chodzi o długość i dopasowanie. Tę spódnicę pokazywałam Wam w odcinku i gdzieś on tam się Wam na górze wyświetli. Ta spódnica była dość długa. Zastanawiałam się bardzo długo, czy ją skracać, dlatego ta przeróbka trwała aż tyle odcinków. Musiała poczekać ta spódnica, zanim po prostu, że tak powiem, się do niej zabiorę i ją przerobię. Naprawdę zastanawiałam się, czy zostawić tę długość, co była, czy nie, ale zdecydowanie podoba mi się ona w tej wersji krótszej. Póki co jeszcze mam te nogi takie, wiecie, okej, że wydaje mi się, nie są koślawe, więc postanowiłam, że trochę zaszaleję i tą spódnicę zrobię wyjątkowo krótszą. I teraz tak, ze spódnicy zrobiła się spódniczka. Będziecie widziały, jeżeli wrócicie do tamtego odcinka, w którym ją pokazywałam, to zwróćcie uwagę, jaka była jej wielkość. Była tak naprawdę prawie 2 razy większa ta spódniczka, więc dopasowałam ją do swojej sylwetki i powstała właśnie taka, no taka jak widzicie teraz, mini rozkloszowana spódnica. Kolejna rzecz to jest taka bluzka cekinowa, którą również Wam już pokazywałam, ale nie na sobie i obiecywałam, że na pewno jeśli czegoś na sobie nie pokażę w danym odcinku, to w przyszłości dana rzecz na pewno się pokaże w stylizacji, czyli na mnie. Troszeczkę przerobiłam tę bluzkę, ucięłam tutaj taką brzydką taśmę, która mi się, wstążkę właściwie, która mi się nie podobała od samego początku. Z tyłu ta bluzka ma taki dekolt, właściwie zastanawiałam się, czy nie założyć tego, tak wiecie, tył naprzód, czyli tutaj z tym ewentualnie dekoltem, ale nie wycinałam metki, jakoś tak, jeszcze muszę się nad tym zastanowić, to jest drobna sprawa, troszeczkę ją zwężałam i musiałam ją naprawić, bo chyba w tamtym odcinku, w którym ją właśnie pokazywałam, pierwotnie po zakupie, tak jak ona wyglądała, była troszeczkę zniszczona, czyli po prostu wychodziły gdzieś tam nitki, te cekinki, zwykła nitka, czarna, igła i udało mi się tę bluzkę ocalić, naprawić, bardzo mi się podoba. Myślę, że dzisiaj zestawiam ją ze spódniczką, którą właściwie też już Wam pokazywałam, tylko była też dłuższa, też ją skróciłam. Mam zamiar tę bluzkę nie tylko do tej spódnicy ubierać, ale również do jakichś spodni z wysokim stanem, żeby troszeczkę tutaj ten przód wpuścić, albo nawet, tak wiecie, na wierzch założyć tę bluzkę. No zobaczymy. Także jeżeli chcecie, to wyświetli Wam się link do odcinka, w którym tę bluzkę pokazywałam.
Teraz już moje zakupy ostatnie. Przedstawiam Wam taki, powiedzmy, narzutkę z koca. <laughs> Tak to nazwałam, nie wiem. Po zakupie wiedziałam, że gdzieś w domu widziałam coś podobnego. Zgadza się, u mnie w domu jest taki koc bardzo podobny do tej narzutki. Jednak no, mi się to bardzo podoba ta rzecz. Czuję się w niej super, zapłaciłam za nią 10 zł. Podobają mi się kolory, ponieważ mam w domu i czerwone szpilki w swojej garderobie, znaczy i zielone, i takie turkusowe jakby, znaczy morskie. I tak naprawdę tutaj dużo opcji jest, jeśli chodzi o właśnie ten żakiet, narzutkę, nie wiem. Wiecie co, jedna rzecz, zastanawiałam się, kombinowałam właściwie z tym i nie wiem, czy jeszcze tej przeróbki nie dokonam, ponieważ chciałam tutaj zmienić troszeczkę kształt. To jest na mnie takie oversize'owe, a ja chciałam tutaj zrobić takie, przyszyć właściwie tutaj materiał, żeby to było pod takim kątem. Właściwie takie skosy zrobić z jednej i z drugiej strony i troszeczkę tak dół jakby w ten sposób dopasować. No jeżeli to zrobię, to na pewno Wam pokażę, także na razie przed przeróbką tak się prezentuje na mnie. Będziecie mogły zobaczyć właśnie, jak wygląda w tej rzeczy. Kolejna rzecz to jest taka staromodna spódnica, sukienka, przepraszam. Już mówię od razu, przerabiałam ją. Miała tutaj taki brzydki kołnierz, w ogóle niepasujący, z takiego materiału jak ta podszewka w środku. Po prostu tak przyszyty, tak jakby nie wiadomo, co autor miał na myśli. O tak Wam powiem, ja tak po prostu czasami to nazywam. Te niektóre rzeczy są tak po prostu uszyte, nie wiem po co. Więc od razu złapałam za nożyczki, bo nie mogłam patrzeć na ten kołnierz, odcięłam go, a jak już nie mogłam patrzeć na ten kołnierz, to również na wielkość tej sukienki, ponieważ była ona do kostek i była 3 razy większa. Szczerze, wstydziłam się nawet zrobić w niej zdjęcia przed przeróbką, chociaż mogłam, bo w sumie byłby to hit. Jednak dałam szansę tej sukience, ponieważ ona mi się bardzo podoba. Po pierwsze, bardzo lubię pomarańcz. Ogólnie lubię kolory, ale pomarańcz to jest jeden z moich ulubionych. Bardzo mi się podoba, jak ją dopasowałam. Mam zamiar zestawiać ją właśnie do srebrnych takich szpilek, ponieważ jakoś tak lubię zestawienie pomarańczu z czymś metalicznym. Wiadomo, nie zestawię z pomarańczowymi szpilkami, ponieważ ta sukienka daje już trochę po oczach, więc troszeczkę ją tak uspokoję, ale też tak uszlachetnię. I w sumie można jeszcze beżowe botki założyć, więc ona w ogóle będzie taka, wiecie, taka łagodna, powiedzmy. Za tę sukienkę zapłaciłam 3 zł.
Kolejna rzecz to coś na wakacje, ale troszeczkę prześwitujące. Nawet wyprasowałam dzisiaj tę spódniczkę, nie pokazuję pogniecionej, ponieważ no, brzydko się prezentowała, taka wiecie, wyjęta prosto z pralki. Co chciałam Wam powiedzieć? Tak, jest ona taka wakacyjna, jest to wzór taki marynarski, ale nietypowy. Bo zobaczcie, co tutaj się na niej dzieje. Są jakieś statki, przeróżne takie, ster nawet jakiś taki, liny w ogóle. No i fajne są te jej kolory gdzieś, które tam się gdzieś przewijają na tej spódnicy, czyli kobaltowy, właściwie granatowy, czerwony, żółty. Żałuję, że nie mam szpilek w takim żółtym kolorze, a zastanawiałam się ostatnio jeszcze zanim kupiłam tę spódnicę, czy sobie takich szpilek nie zamówić, ale stwierdziłam w sumie, że mam tylko jedną rzecz i szkoda do jednej rzeczy zamawiać butów. Wolałabym jednak do większej ilości rzeczy zakładać, wiadomo, szpilki, które kupię. I teraz w sumie żałuję, ale zawsze mogę, wiecie, zamówić. Chociaż spodobała mi się ta spódnica z tymi butami, które zobaczycie na filmie podczas stylizacji mojej, ponieważ one są takie wiązane i kojarzą mi się z tymi linami, które są tutaj na tej spódnicy. To taka, wiecie, moja własna interpretacja. Za tę spódnicę, a z tyłu tutaj jest taka gumka jeszcze, chciałam powiedzieć, z boku jest zapinana na zamek. Za tę spódniczkę zapłaciłam 3 zł. Kolejna rzecz to jest, jak dla mnie, przepiękny sweter, który został ręcznie zrobiony na pewno. Nie wiedziałam właśnie, gdzie jest przód, gdzie jest tył. Nigdzie nie ma żadnej metki. Bardzo mi się on podoba, bo jest taki, coś się na nim dzieje, jest taki, wiecie, włochaty, coś tu wychodzi z niego. A w ogóle nazwałam ten sweter pączek, ponieważ te wszystkie kulki, które na nim widzicie, są jak pączki, jak taka wczesna wiosna. Och, mogłam się po prostu nad tym sweterem rozwodzić chyba z godzinę, ale myślę, że Was bym tym zanudziła. Dlatego tylko tak pokrótce. Sweter troszeczkę gryzie, bo wydaje mi się, że jest on z domieszką wełny, ale również tak, jest taki, wiecie, prześwitujący. Zastanawiałam się, czy pod niego ubrać taką złotą, błyszczącą bokserkę, która w cekiny, która by tak fajnie w słońcu gdzieś przez ten sweter prześwitywała, ale postanowiłam założyć do niego taki kolor zbliżony, czyli taką soczysty t-shirt prążkowany, żeby jednak mi tam nic nie gryzło i nie prześwitywało. Wyświetli Wam się stylizacja. Za ten sweter zapłaciłam również 3 zł. Kolejna rzecz to jest skórzany płaszcz, który nie miał tego tutaj futerka. Futerko kiedyś kupiłam sztuczne, postanowiłam, że ten płaszcz ozdobię. Wygląda on jak milion dolarów, jak dla mnie. Nie każdemu się takie płaszcze podobają. Pierwsza wizja moja taka już, która się narodziła w sklepie, gdy zobaczyłam tylko ten płaszcz, wiecie, bez tego kołnierza, to było, że po prostu będę miała skórzaną ramoneskę. Obetnę tutaj sobie ten płaszcz, skórę podkleję i będzie fajna taka krótka ramoneska, ale zachowam ten pasek, czyli chciałam tutaj do tych kieszeni skrócić sobie ten płaszcz.
Jednak po przyjściu do domu zobaczyłam, że mam takiego futrzaka sztucznego i sobie przyłożyłam do kołnierza, założyłam ten płaszcz i stwierdziłam, że nie no, zostaje chyba jednak płaszcz. Muszę go troszeczkę dopracować. Otóż przy kieszeni tutaj jest troszeczkę przetarte. Po wyprasowaniu, ponieważ zaczęłam prasować ten płaszcz, bo wsadziłam go do pralki. Ogólnie skóry nie można, nie polecam, ale no niestety ja tak robię i tym razem włożyłam go do poszewki, wiecie, żeby po prostu pralka w razie czego nie oblazła tą skórą, bo już kiedyś pralkę musiałam odkurzaczem czyścić, więc to jest masakra. Dla bezpieczeństwa trafił ten płaszcz do poszewki. Oczywiście poszewka została wyrzucona, bo zafarbowała. I tutaj gdzieniegdzie ta skóra puściła i zostały takie plamy, ale można tak, albo pastą do butów to zrobić, albo kupić na Allegro na przykład czarną farbę do skór i tych plamek się pozbędę. Naprawdę, one są tylko tutaj z przodu. I w sumie jeszcze od żelazka, jak zaczęłam prasować od środka, żeby tą skórę wyprostować, to też zaczęły się te plamy pojawiać. Wydaje mi się, że od wysokiej temperatury i od pary. Ale dobra, jakoś temu zaradzę, ponieważ za ten płaszcz zapłaciłam jedyne 10 zł. Jestem naprawdę bardzo zadowolona i postaram się jak najszybciej go dopracować, póki jeszcze jest taka, wiecie, chłodniejsza aura, więc mam zamiar go wkrótce ubrać. Przedostatnia rzecz to jest, zobaczcie, taka piękna, błyszcząca bluza, która mieni się po prostu na wszystkie najpiękniejsze kolory. Jest ona bardzo miła. Jest to aksamit pokryty właśnie takim brokatem, który tak naprawdę nawet nieźle trzyma się na tej bluzie, czyli po praniu troszeczkę się tam tego brokatu osypało, jednak po wytrzepaniu tej bluzy na powietrzu ona sobie powisiała i teraz naprawdę nic, tak naprawdę pojedyncze rzeczy, pojedyncze te brokaciki się tylko z niej sypią. Za tę bluzę zapłaciłam 10 zł. W każdym filmie jest jakaś perełka. I na koniec zostawiłam sobie perełkę, w cudzysłowie. Oczywiście jest to dla mnie perełka, ponieważ mam zamiar tę rzecz wykorzystać do ozdobienia na przykład kurtki jeansowej bądź jakiegoś płaszcza. Już wizję mam. Nie przestraszcie się. Pewnie posypie się fala krytyki, łapek w dół za to, co kupiłam. Wiecie co? Właściwie nie wiem, co to jest, ale jest to dla mnie, ponieważ ma dużo chwościków, takich chwostów właściwie dużych, które mogę sobie poodpruwać i po prostu z nimi poszaleć, bo nie zmierzyłam tego, ponieważ nie mam zamiaru tego nosić. Troszeczkę wyglądam jak pajac. Raczej tego w ten sposób nie ubiorę. Nie raczej, tylko na pewno. Ale mam zamiar, tutaj są takie elementy, widzicie, gotowe, które można sobie wyciąć i dzięki temu powstanie naprawdę świetna kurtka jeansowa, na którą mam już pomysł. Tylko muszę w sumie dopasować odpowiedni kolor jeansu, czyli taki nieciemny, niejasny, taki pośredni. Muszę w tych swoich kurtkach jeansowych zrobić po prostu przegląd i odpowiednio dopasować to cudo.
Za które zapłaciłam 10 zł. Nikt tego nie chciał, wręcz pani przy kasie patrzyła na mnie trochę dziwnie, ale nie interesuje mnie to. To jest po prostu dla mnie dzieło sztuki, według mnie, i niech tak zostanie. Także 10 zł za to. A, jeszcze coś Wam śmiesznego powiem, ponieważ jak to tak czekało na wypranie, mój mąż <laughs> przyszedł do mnie i po prostu zapytał mnie: Asia, dlaczego w naszej łazience pachnie taką królewną, pałacem? Tak, to chyba to jeszcze przed wypraniem po prostu taki zapach dawało, czyli nie dość, że wygląda, to jeszcze wiecie i ma w sobie to coś. Tak, ale teraz pięknie pachnie i po prostu ja już wizję i pomysł na to mam. Także czekajcie cierpliwie. Myślę, że to troszeczkę potrwa, ale na pewno tę rzecz zapamiętacie. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Zostawiajcie kciuki w górę, zostawiajcie komentarze, bo ja uwielbiam czytać Wasze komentarze na temat moich ubrań i w ogóle jesteście wspaniali. Naprawdę dziękuję Wam za wszystko. Zapraszam do kolejnych filmów. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia mojego Instagrama. Trzymajcie się, pozdrawiam Was.